Wraz z nowym rokiem miałam ochotę na małą metamorfozę swojego domu, dlatego wybrałam się do kilku sklepów, żeby zobaczyć nowości. Więc jeżeli tak jak ja masz ochotę na pewne zmiany w swoim wnętrzu, zapraszam Cię na przegląd dodatków wartych uwagi. Partnerem kanału jest firma Brain House, która zajmuje się automatyką budynkową. Link do partnera znajdziesz w opisie pod tym odcinkiem. Uwielbiam świeczniki i dlatego nie mogłam nie zwrócić uwagi na te, które są naprawdę w rewelacyjnej cenie 9 zł, w bardzo ładnej, przygaszonej kolorystyce. Mają prosty kształt i swoją stylistyką nawiązują do wabi-sabi. Kolejny świecznik na długą stożkową świecę, tym razem w beżowo-brązowej kolorystyce, również w cenie 8 zł. Zwróciłam uwagę też na te o organicznych kształtach i bardzo ciekawej formie, które dostępne są w różnych kolorach. A jeżeli potrzebujesz na przykład małego lusterka, które będzie pięknie prezentowało się na przykład na toaletce albo gdzieś w łazience, myślę, że ten model, który kosztuje 13 zł, będzie wyglądał świetnie. Ma bardzo ładny biały kolor i ciekawy organiczny kształt. Spodobał mi się także ten ciekawy obraz w neutralnej kolorystyce z motywem nowoczesnego kwiata, który ma ramę w kolorze ciemniejszego drewna, pasportu, a jego cena to 23 zł. Te metalowe półki będą świetnie prezentowały się nie tylko na ścianie, ale także na przykład oparte gdzieś o kuchenny backsplash do wyeksponowania kilku jakichś ładnych kubków czy filiżanek. Dostępne są w wersji czarnej oraz beżowej i kosztują 60 zł. Organiczne kształty nadal są modne, dlatego nie mogło zabraknąć także półek o wymiarach 57 na 19 cm, które dostępne są w jaśniejszej oraz ciemniejszej wersji i kosztują 30 zł. I kolejna półka, tym razem o bardzo prostym, nowoczesnym kształcie, w wymiarach 55 na 20 na 55 cm, w czarnym kolorze, także w cenie 30 zł. Dla wszystkich miłośników herbaty znalazłam świetny, szklany, bardzo prosty kubek wraz z zaparzaczem, który kosztuje 18 zł. Oraz uroczy kubek do espresso ze żłobionego szkła w cenie 3,50.
Zwróciłam również uwagę na ciekawy stolik pomocniczy w groszkowym kolorze o falistych brzegach, który ma średnicę 40 cm, wysokość 54 cm i który kosztuje 70 zł. A tu drewniany regał z 5 półkami o wymiarach 129 na 80 na 30 cm, który dostępny jest w wersji jasnego oraz ciemniejszego drewna. Regał ten kosztuje 100 zł. Dostępne są także pufy o różnych ciekawych kształtach z materiału à la boucle, które kosztują między 80 a 100 zł. I kolejny bardzo ciekawy obraz w beżowych kolorach, który dostępny jest w różnych wzorach i który kosztuje 43 zł. Spodobała mi się także ta duża świeca w beżowym kolorze na 3 knoty, która ma ciekawe żłobione brzegi. Świece te dostępne są w różnych kolorach i kosztują 17 zł. No, trzeba przyznać, że wiosna zbliża się wielkimi krokami, dlatego warto pomyśleć również o sezonie tarasowo-ogrodowym. Tu moja propozycja tacy o falistych brzegach, średnicy 30 cm, która kosztuje 18 zł. Te świetne metalowe lampiony dostępne są w trzech różnych kolorach, kosztują 25 zł. Mnie osobiście najbardziej oczywiście przypadł do gustu właśnie ten piaskowo-beżowy. On będzie przepięknie odbijał na przykład płomień świecy poprzez te szczeliny. Znalazłam też dyfuzor zapachowy z kamieniami lawowymi, który dostępny jest w wersji szarej oraz czarnej. Dyfuzor ten kosztuje 18 zł. Oraz świetne LEDowe świece o bardzo ciekawych kształtach w cenie 7 zł. I kolejny przykład mebla w piaskowo-beżowej kolorystyce o wymiarach 75 na 35 na 75 cm w cenie 88 zł.
Nie mogłam nie zwrócić też uwagi na ten uroczy zestaw, czyli narzuty na łóżko oraz poduszkę w różowo-czerwonej kolorystyce z wyszywanymi serduszkami. Narzuta ma wymiary 220 na 180 cm i kosztuje 70 zł. I moim zdaniem przepięknie będzie prezentowała się na przykład w dziewczęcym pokoju. Moją kolejną propozycją jest również ten piękny, szklany, żłobiony świecznik o wymiarach 7 na 11 cm w cenie 10 zł oraz te LEDowe świece, tym razem w trójpaku, który kosztuje 8 zł. I kolejne lustro o nieregularnych kształtach, białej kolorystyce w cenie 30 zł. Ciekawa jest także ta lampka na baterię w beżowo-piaskowych kolorach w cenie 30 zł. Moim zdaniem będzie ona bardzo ładnie prezentowała się na przykład w dziecięcym pokoju. I przepiękne małe kubeczki do espresso ze świetnego szkła. Te kubeczki sama kupiłam do swojego domu. Czteropak kosztuje 18 zł. Te białe talerze z czarnymi nakrapianymi elementami będą pięknie prezentowały się na przykład w nowoczesnych wnętrzach. Duży talerz kosztuje 12 zł, natomiast mniejszy jest w cenie 10 zł. I kolejne szklanki, tym razem dwupak o pojemności 530 ml w bardzo ciekawym, organicznym kształcie w cenie 26 zł. A teraz coś dla najmłodszych, czyli przesłodki kubek z brązowym szklanym misiem w środku. Ten kubek również wrócił ze mną do domu, bo bardzo spodobał się mojej córci. To już cały przegląd i wszystko, co zwróciło moją uwagę w tych sklepach. Daj znać, jak spodobał Ci się przedstawiony przeze mnie asortyment i co wybrałabyś wybrał do swojego wnętrza. Jeżeli filmik przypadł Ci do gustu, będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniesz łapkę w górę oraz zasubskrybujesz kanał i włączysz przycisk dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą regularnie się na nim pojawiały. I oczywiście jak zwykle zapraszam Cię także na kolejny film już w przyszły piątek o godzinie 19:30. Tymczasem trzymaj się ciepło i do zobaczenia.